Czterdziestolecie Solidarności i sto lat od cudu nad Wisłą. W kontekście tych dwóch zbliżających się rocznic odbyło się tegoroczne spotkanie opłatkowe Duszpasterstwa Ludzi Pracy. Po uroczystej mszy świętej w kościele pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia w Dębicy uczestnicy zebrali się pod tablicą pamiątkową błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, by wspólnie zaśpiewać pieśń Ojczyzno ma.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy tłumił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Ja w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym zaczynałem studia. Wtedy był czas taki, że przed rozpoczęciem studiów miało się miesiąc praktyki robotniczej. I to był właśnie sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Potem się zaangażowałem w tworzenie takiej młodszej siostry Solidarności, Niezależne Zrzeszenie Studentów. Dla mnie to jest wszystko głęboko w sercu. Pokój jest potrzebny. O to wszystko, to się tak mówi, że trzeba walczyć, ale rzeczywiście nie wolno być biernym, trzeba o to walczyć.
Należy wspominać tych ludzi, którzy walczyli, który, dzięki którymi mamy dzisiaj to, co mamy w kraju i e, chwała im i cześć za to.
No dzisiaj chyba sobie życzymy tego, żeby nie wracać nigdy do takich mrocznych czasów, jakie jeszcze całkiem niedawno były, bo to raptem kilkadziesiąt lat minęło od tego pamiętnego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy właśnie nastał stan wojenny, kiedy została zniszczona czy zdławiona Solidarność. I myślę, że powinniśmy sobie życzyć, żebyśmy w dzisiejszych czasach tylko spotykali się, gromadzili na takich wspaniałych i wesołych uroczystościach jak dzisiejszy marsz, czy Orszak Trzech Króli. Bezpiecznie, z rodzinami, z dziećmi, każdy może przyjść.
Te ostatnie dni pokazują, że jak niewiele potrzeba, żeby doszło do światowego konfliktu. To, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, jest również bardzo niebezpieczne dla Polski. Ja dzisiaj nawet pomyślałem w kościele podczas mszy, że ta zbieżność dwudziestego roku i stulecia papieża, to tak jakby te siły zła się sprzysięgły, że, że my takie wspaniałe rocznice możemy, możemy obchodzić. Ale mam nadzieję, że także to, co my robimy, co robi Solidarność, co robi Kościół w Polsce, że to wszystko pomoże, żebyśmy z Bożą pomocą jakoś to przetrwali. Natomiast ja zawsze z wielką radością tutaj przyjeżdżam do Dębicy, bo Choćby świętej pamięci Tomek Podlasek, to były takie osoby, które nie tylko były zaangażowane i społecznie, ale także bardzo związkowo, więc to jest naprawdę takie miejsce, w którym warto być.
To są nasze korzenie, musimy się popierać tymi korzeniami po to, żeby budować przyszłość. O tym pamiętajmy. Dzięki, ja się bardzo cieszę, że tyle ludzi jeszcze tu jest, bo taka środowisko, takie środowisko, taka atmosfera nigdzie nie istnieje, jak tylko w Debicy.
Rola w związku dzisiaj jest wszelaka. No mamy, my chcemy działać w samorządach, związek zawodowy powinien działać wszędzie, na każdym polu. To są ludzie doświadczeni, ludzie, którzy przeżyli swoją yy, różne, różne rzeczy, no, internowani byli i tak dalej. Dzisiaj, dzisiaj mamy ich w samorządach w tym. Oni muszą, muszą się otworzyć na tą działalność i, i to, co mają, to doświadczenie przekazać społeczeństwu.
Spotkanie przy wigilijnym stole było okazją do wspomnień i połamania się opłatkiem. Nie mogło zabraknąć życzeń na najbliższy rok.
Pokoju to przede wszystkim. No i wszystkiego najlepszego w, tak, w rodzinie, w domu. No i żeby w tej Polsce zaczęło się układać, żeby w końcu nie było tej wojny, wojny polsko-polskiej, bo to jest nieszczęście naszego kraju.
Żebyśmy nie musieli przeżywać jeszcze raz tego, cośmy przeżywali właśnie, żebyśmy obchodzili kolejne rocznice wzrastające, a nie nowe, żebyśmy nie mieli pięcioleć, dziesięcioleć, tylko zawsze więcej niż sto. Żebyśmy nigdy nie musieli już wracać do tego.
Myślę, że aktualne będzie szanujmy siebie, szanujmy ludzi pracy, szanujmy pracodawców. Było o wolności, było o pojednaniu, było o zgodzie. Myślę, że w tym dniu ta zgoda dotycząca i pracowników, i pracodawców, szacunku sobie wzajemnie okazywanego jest jak najbardziej aktualna. Przepiękna homilia, która mówiła nam o miłości do ojczyzny, o tych pięknych rocznicach. Myślę, że to jest dzisiaj początek tego wspólnego świętowania.
Życzymy im, żeby Pan Bóg im błogosławił przede wszystkim w pracy, żeby mogli godziwie zarabiać w Polsce, nie musieli uciekać do innych krajów, żeby mogli utrzymać rodziny, dzieci dobrze wychować i żeby Polska nasza była bezpieczna, szczęśliwa i pomyślnie się rozwijała w nowo rozpoczętym roku.
Spotkanie opłatkowe Duszpasterstwa Ludzi Pracy zostało zorganizowane już po raz trzydziesty piąty. Był czas na podsumowanie i podzielenie się planami na dwa tysiące dwudziesty rok. Do jednego stołu tradycyjnie zasiedli przedstawiciele dębickich zakładów pracy, stowarzyszeń, służb mundurowych, parlamentarzyści i samorządowcy.